Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu iksdemości, a w dzisiejszym odcinku politycy zdradzą swoich kandydatów na prezydenta.
Informacja, którą podał portal Do Rzeczy, powołując się na informację Faktu. E, ważne jest podanie źródła. Otóż kandydatem Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta zostanie, uwaga, uwaga, kto? Pan poseł Zbigniew Bogucki, czyli poseł z Zachodniopomorskiego. To jest informacja podana przez dziennikarzy Faktu. Pytanie do pana posła Jabłońskiego, czy pan może ją potwierdzić?
Ja nie mogę tego potwierdzić, dlatego że ja nie uczestniczę w tych rozmowach
Nie ma chyba głupszego pytania, które redaktor może zadać politykowi, żeby potwierdził jakąś plotkę. Plotkę, że to właśnie ta osoba będzie startowała w wyborach prezydenckich. Przecież żeby to nie była tajemnica, no to byłoby to ogłoszone, a na pewno zwykły polityk tego nie ogłosi w niedzielnym programie śniadaniowym.
i, i analizach, choć z pewnością o Zbigniewie Boguckim mogę się wypowiadać wyłącznie w superlatywach. To jest świetny poseł, świetny prawnik, wojewoda zachodniopomorski wcześniej, więc na pewno same zalety, jeśli o niego chodzi, ale co do kandydatury na prezydenta, ja nie mam żadnej wiedzy ponad tą, którą zna, znam z mediów, czyli tak samo jak pan.
Ale gdyby to się potwierdziło, to miałby szansę w rywalizacji z Rafałem Trzaskowskim albo Donaldem Tuskiem?
Proszę mnie zwolnić z odpowiedzi na to pytanie, bo to są czyste spekulacje w tym momencie. Do wyborów prezydenckich jest jeszcze niecały rok. Prawdopodobnie kandydatura będzie ogłoszona w ciągu najbliższych tygodni, natomiast ja nie biorę udziału w tym procesie decyzyjnym i moje informacje są dokładnie takie same chyba jak wszystkich państwa, czyli medialne.
Ale nie jest tajemnicą, że pan jest człowiekiem bardzo blisko związanym z Mateuszem Morawieckim. Mateusz Morawiecki też ma aspiracje prezydenckie. Kto byłby lepszym kandydatem?
Nic mi o tym nie wiadomo.
Ale Mateusz Morawiecki nie miałby szans wygrać tych wyborów, bo ma bardzo duży elektorat negatywny, dlatego Prawo i Sprawiedliwość kolejny raz chce postawić na kandydata anonima, który nie jest znany szerszej publice, większości obywateli. Takim kandydatem był Andrzej Duda, który był posłem, później europosłem i nie był jakiś nadzwyczajnie popularny. I moim zdaniem jest to dobra taktyka, no bo zobaczmy, kto ma duże wyniki w wyborach prezydenckich. Kandydaci nieznani. Paweł Kukiz, jak pierwszy raz wystartował, był muzykiem, zrobił bardzo wysoki wynik. Szymon Hołownia był prezenterem, znaczy on w jego przypadku trochę zadziałało, że te wybory za dużo trwały i on z czasem y, tracił te poparcie, no ale też jako osoba z polityki dostała duże poparcie. Ludzie lubią głosować na nowe nazwiska. Pan Bogucki często występował w telewizji, dlatego mniej więcej go kojarzę, ale zastanawiałem się, czy Prawo i Sprawiedliwość nie wystawi młodego Kacpra Płażyńskiego albo pana Magierowskiego.
Mam wrażenie, że, mam wrażenie, że te decyzje...
Kto byłby lepszym kandydatem, Mateusz Morawiecki czy Zbigniew Bogucki?
Panie redaktorze, proszę mnie zwolnić z tej odpowiedzi, bo to naprawdę nie jest w moich kompetencjach i nawet gdybym chciał, to mogę wyłącznie się wypowiadać, powiedzmy, no, opisowo, ale no, nie ma to żadnego wpływu na rzeczywistość w tym zakresie. Na pewno wybierzemy najlepszego kandydata. Analizujemy w tej chwili to, który z kandydatów będzie miał największe szanse na zwycięstwo w drugiej turze wyborów prezydenckich, jeśli do drugiej tury dojdzie, a może nawet się uda w pierwszej.
Tak.
Natomiast to z całą pewnością nie będzie tak, że decyzja będzie podjęta w jakiś sposób oparta tylko i wyłącznie na takich czy innych sympatiach. Ma to być najlepszy kandydat, który po prostu może pokonać kandydata Platformy wspieranego przez inne partie opozycyjne, żeby zatrzymać te złe zmiany w Polsce.
Rozumiem. Ostatnie sondaże pokazują, że absolutnie na topie są Rafał Trzaskowski, około trzydziestu czterech do trzydziestu pięciu procent i Mateusz Morawiecki jako kandydat PiSu poniżej trzydziestu, około dwudziestu dziewięciu procent. Czy gdyby to się potwierdziło, pan marszałek senior i pan Bogucki zostałby kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, to miałby szansę, no właśnie, z Rafałem Trzaskowskim czy z Donaldem Tuskiem?
Otóż trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że pan Bogucki jest tak zwanym kandydatem Prawa i Sprawiedliwości zastępczym, bo zdają sobie sprawę z tego, co czeka Mateusza Morawieckiego w najbliższych miesiącach. Wiemy doskonale, że prokuratura nie śpi, że pewne postępowania, pewne yy, procesy toczą się i one nabiorą odpowiedniego tempa w stosownym czasie. W
Myślałem, że pan y, marszałek senior będzie chciał powiedzieć to samo co ja, że y, Morawiecki ma zbyt duży elektorat negatywny. No pewnie to, co mówi, też ma poniekąd rację, tylko patrząc na to, jak już y, ponad osiem miesięcy działają komisje śledcze, to czy te komisje śledcze coś zrobiły? Jakiś negatywny efekt Prawu i Sprawiedliwości przyniosły? No raczej nie, więc chyba bardziej zostaje przy swojej hipotezie, że Mateusz Morawiecki nie miałby szans przez swój elektorat negatywny, a nie przez przyszłe procesy.
związku z tym Mateusz Morawiecki nie będzie.
Już polityczne zamówienie jest z pewnością jest, to wiemy na pewno, tak.
Mateusz Morawiecki nie będzie wygodnym kandydatem na prezydenta ze strony PiSu, bo mimo wszystko ma to obciążenie tylu lat rządzenia i to bardzo bliskie obciążenie. W związku z tym nie jest to najlepszy, najlepszy kandydat, tym bardziej, że podział wewnątrz także Prawa i Sprawiedliwości i, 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 i niechęć do Mateusza Morawieckiego w pewnych środowiskach jest ogromna, stąd mniej znany, mniej kontrowersyjny kandydat pan Bogucki. Wszystko będzie zależało od tego, na ile rzeczywiście Prokuratura upora się z pewnymi sprawami, nie komisje śledcze, a prokuratura, żeby już przestać gonić króliczka, a rzeczywiście zacząć go trzymać za uszka i powoli rozliczać z tego wszystkiego, co miało miejsce.
A co z Platformą?
Natomiast, natomiast co z Platformą, powiem szczerze, uczciwie, to samo, co mówię od stycznia. Nie będzie kandydatem Rafał Trzaskowski, to wszyscy doskonale już o tym wiedzą. Coraz bardziej również ta świadomość dociera do polityków Platformy Obywatelskiej, a także publicystów. Kandydatem będzie Donald Tusk. I stąd dzisiaj cała e, aktywność Donalda Tuska jest bardziej skierowana na przygotowanie wyborów prezydenckich niż zakierowanie rządem. Chcę to wyraźnie podkreślić.
No i tu mogę się z marszałkiem seniorem zgodzić. Donalda Tuska praktycznie w tym Sejmie nie ma i to by się zgadzało ze słowami e, pana Sawickiego, że on po prostu przygotowuje się do kampanii prezydenckiej. I zobaczcie, jeżeli wszyscy winimy rząd e, za to, że czegoś nie robi, za to, że czegoś nie zrobił, że tu źle zagłosował, to nie winimy Donalda Tuska, bo go po prostu nie ma. I to prawda, słyszałem te wypowiedzi e, pana Sawickiego, nawet chyba w jednym filmie o nim e, puściłem tą wypowiedź z Rzeczpospolitej, gdzie on bodajże w styczniu tego roku mówił, że kandydatem będzie Donald Tusk, a nie Rafał Trzaskowski.
Bo w mojej ocenie Donald Tusk nie jest Donaldem Tuskiem z roku dwa tysiące siódmego, ósmego czy dziewiątego, kiedy bardzo mocno dyscyplinował i yy, gonił do pracy swoich ministrów, tylko Donald Tusk dzisiaj jest takim troszkę rozgrywającym pomiędzy środowiskami koalicyjnymi, żeby wypracować dla siebie najlepszą pozycję w, do startu w wyborach prezydenckich.
Ale to brzmi jak zarzut wobec premiera.
Nie, to brzmi jak pochwała.
Tak?
Dobrze, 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 przygo- dobrze przygotowuje się do tych wyborów prezydenckich.
Czyli pan poprze Donalda Tuska na, na prezydenta? Okej.
Natomiast nie jest to mój kandydat. Ja jestem przekonany, że Trzecia Droga będzie miała swojego kandydata i, i go
Okej.
A kogo, panie marszałku?
wystawi. Ale chcę
Tutaj pani Monika Rosa chce dowiedzieć się, kto będzie startował z trzeciej drogi i pewnie jeszcze byłoby oburzona, że y, jak to może pan marszałek nie powiedzieć i za parę minut pewnie pani Monika Rosa dostanie pytanie, kto wystartuje i powie, no to nie ode mnie zależy.
panu powiedzieć, chcę państwu powiedzieć
A trzecia droga jeszcze istnieje jako formacja?
Do marszałka Sawickiego.
ciekawszą rzecz, że a być może, a być może, a być może Trzecia Droga a, i, i P S L nie wystawi kandydata w pierwszej turze, bo my wystawimy kandydata w drugiej turze.
Tylko w drugiej.
No, nie powiem, ciekawy pomysł, bo zawsze ciężko y, przejść pierwszą turę, dlatego dlaczego nikt nie wpadł, żeby tego kandydata dopiero w drugiej turze wystawić?
O!
Bo to od nas będzie zależało, kto zostanie wybrany na prezydenta w drugiej turze wyborów prezydencki.
O!
Czyli już taka pełna
Czyli
To jest...
was- wasalizacja trzeciej drogi przez Donalda Tuska.
do, czy ja dobrze pana rozumiem, czy ja dobrze pana rozumiem, że to P S L zdecyduje, czy, po, czy zwycięży kandydat P O, czy kandydat PiS?
Tak, panie redaktorze, tak jak o tym, jaki jest kształt obecnej koalicji, także w dużym stopniu dzisiaj decyduje Polskie Stronnictwo Ludowe,
Polskie Stronnictwo Ludowe trzęsie i rządzi całą Polską od dziewięćdziesiątego pierwszego roku z przerwą pomiędzy dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem.
które jest stabilizatorem i nie pozwala zbyt, zbyt lewo uciekać i zbyt na prawo uciekać.
Czyli macie klucz w ręku. Okej.
W związku z tym jakieś stabilne centrum jest potrzebne. Już od stu trzydziestu lat w Polsce jest to stabilne centrum, jest Polskie Stronnictwo Ludowe i teraz także będziemy z tej swojej pozycji świadomie korzystać.
Pani, pani poseł, czy rzeczywiście y, pan marszałek senior y, ma dwustuprocentowe informacje i rzeczywiście Donald Tusk, a nie Rafał Trzaskowski wystartuje w wyborach prezydenckich?
Pan marszałek ma przede wszystkim pewne wyobrażenie o sytuacji politycznej, która ma miejsce. Natomiast mnie zainteresowało coś innego w wypowiedzi e, pana marszałka.
One z czegoś wynikają, pani poseł.
Otóż to, że P S L jest w stanie poprzeć, jeśli dojdzie do drugiej tury, kandydata Prawa i Sprawiedliwości. Bo nie
Nie! P S L chce poprzeć kandydata, który będzie dla nich lepszy, a nie chce bezgranicznie ufać naszemu kandydatowi z Platformy Obywatelskiej. Jak oni mogą?
mówimy tutaj teraz o czymś na lewo, o czymś na prawo.
Znów domysły.
Nie mówimy, nie mówimy, nie no, przed chwilą pan marszałek to powiedział.
Znów domysły, pani poseł.
Nie mówimy tutaj o kwestiach, w których możemy my się ze sobą nie zgadzać pokoleniowo i poglądowo, ale mówimy na przykład o tym, że obecny prezydent z ramienia Prawa i Sprawiedliwości blokuje ustawy dotyczące reformy K R S u, Trybunału, wszystkich tych praworządności.
A czy już ma na stole ustawę o K R S-ie?
E, za chwilę będzie miał. Praworząd-, mówimy o praworządności, mówimy o
No, zaraz będzie, ale to już można powiedzieć, że blokuje, tak? I ten luz pana Sawickiego siedzi sobie na fotelu, ręce założone i uśmiechnięty komentuje wypowiedzi pani Rosy.
nominacjach ambasadorskich, mówimy o bardzo ważnych rzeczach, które przez ostatnie, przypomnę, osiem lat wspólnie krytykowaliśmy jako linię rządu Prawa i Sprawiedliwości i Andrzeja Dudy. I nagle pan marszałek tutaj w studio mówi, my w drugiej turze się zastanowimy, czy nadal będziemy blokować kwestie dotyczące praworządności, czy nadal zgodzimy się na jakieś antyeuropejskie wystąpienia ze strony głowy państwa, czy jednak poprzemy kandydata koalicji, szeroko tak naprawdę koalicji obecnie rządzącej.
Kandydata szeroko pojętej e, koalicji rządzącej, czyli jakby wężej spojrzeć, no to po prostu naszego kandydata z Platformy Obywatelskiej.
I to jest, panie marszałku, podejście, którego ja nie rozumiem, którego ja po prostu nie jestem w stanie zaakceptować.
Ja pani wytłumaczę w krótko, naprawdę w kilku zdaniach.
Och, bardzo dziękuję, mężczyźni objaśniają mi świat.
Pani Rosa mówi, że czegoś nie rozumie, Sawicki mówi, że to ja pani wytłumaczę.
Po czym pani Rosa ma pretensje, że chce wytłumaczyć i zarzuca mu seksizm, szowinizm.
Druga rzecz to jest kwestia na ten moment, ponieważ same sobie radzimy z tym, żeby się zrozumieć, panie
Co w tym złego? Ale sama pani powiedziała, że nie rozumie pani.
O i na to samo zwrócił uwagę Krzysztof Bosak.
marszałku drugi. Druga kwestia to jest
My chcemy tylko pomóc.
Rafał
Rafał
Ale dajmy pani poseł
Trzaskowski czy Donald
Trzaskowski.
mówić, bo mówi bardzo ciekawie, a o Tusku nie chce.
Tusk? Sekundę, sekundę, sekundę.
Rafał, ale
Z jakiegoś powodu.
To nie było przypadkowe. Pa...
dochodzę, jeśli któryś z panów przestanie mi przerywać w końcu, to dojdę i do Rafała Trzaskowskiego i Donalda Tuska.
Nie, ja w, ja w pani obronie interweniowałem.
Proszę
Och, ci wredni mężczyźni, jestem tutaj sama w studio, gdzie parytety powinny być trzy kobiety, żeby ktoś mnie obronił, a tutaj sami mężczyźni mi przerywają.
panów, proszę panów.
Dziękuję, panie pośle, za zachętę.
Proszę nie atakować mężczyzn.
Na ten, na ten momencie, w tym momencie osobą, o której rozmawiamy, jest Rafał Trzaskowski.
Teraz pani poseł.
Jeśli cokolwiek się zmieni, to z pewnością będziemy wszyscy o tym poinformowani. W tym momencie Rafał
Ale coraz więcej z takich informacji w mediach. Andrzej Stankiewicz w Newsweeku napisał, że Rafał Trzaskowski musi się mieć na baczności, bo Donald Tusk wcale nie zrezygnował ze startu i właśnie układa partię pod swój start.
jest,
I mam wrażenie, że to może być gwóźdź do trumny Donalda Tuska, bo na fali e, po wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku poczuł, że to jest, że on jest wybrańcem narodu, że ludzie mu ufają. Tylko nie wiem, czy on zdaje sobie sprawę, że ludzie po prostu zapomnieli, bo ludzie mają krótką pamięć i wybrali go jeszcze raz, bo nie pamiętali jego poprzednich rządów. I teraz po jego, no już wtedy będzie po rocznej kadencji e, rządu, no to widzą, że Donald Tusk do roboty to tak średnio się urwie.
I ta decyzja może zapaść bardzo późno, nawet wczesną wiosną przyszłego roku.
jest dużo chaotycznych informacji, ponieważ wybory prezydenckie będą budziły emocje. Kwestie personalne zawsze budzą największe emocje, a Donald Tusk jest premierem i rządzi.
A to inaczej zapytam sekundę.
Otóż nie.
A pani wolałaby Tuska czy Trzaskowskiego jako kandydata?
I to jest to
No właśnie.
Ja w tym momencie widzę na stole kandydaturę Rafała Trzaskowskiego i o tym rozmawiamy.
pytanie bez dobrej odpowiedzi.
Pan marszałek ad vocem krótko i pan marszałek Bosak.
Pani, pani, pani poseł kocha i tatusia, i mamusię. Natomiast gdyby rzeczywiście pan Donald Tusk nie był zainteresowany prezydenturą, to dziś mielibyśmy rozwiązane już kwestię szczegółowej reformy wymiaru sprawiedliwości i przywrócenia praworządności w Polsce. Mielibyśmy odwrócony Polski Ład Mateusza Morawieckiego i przywrócone prawa dla przedsiębiorców i mielibyśmy sytuację, w której Prawo i Sprawiedliwość spa- spadłoby w notowaniach powy- poniżej dwudziestu procent. I wtedy,
Ale chce pan powiedzieć, że Donald Tusk nie chce spadku notowań PiSu?
panie redaktorze, Donald Tusk jest zainteresowany tym, żeby do wyborów prezydenckich Prawo i Sprawiedliwość nie spadło poniżej dwudziestu pięciu procent. To jest gwarant, że kandydatem, kontrkandydatem dla Tuska będzie kandydat PiSu.
Dlaczego?
I gdybyśmy skutecznie rozliczyli PiS w ciągu roku za jego ośmioletnie rządzenie, PiS by zszedł ze sceny politycznej i wtedy Donald Tusk miałby innego kandydata.
To musi pan społeczeństwo zmienić, panie marszałku, bo społeczeństwo jakoś nie chce się odwrócić od Prawa i Sprawiedliwości.
Pan marszałek Bosak.
Panie
Musi
Odwróci się.
marszałku, ale co,
pan zmienić społeczeństwo.
Pan marszałek
Odwróci się szybciej
ale co z
Bosak,
niż pan myśli.
Szymonem Hołownią? Ja rozumiem, że państwo powiedzieliście, że będzie kandydat trzeciej drogi, będzie to Szymon Hołownia.
jak...
Czyli to jakby nie jest jasna deklaracja, tak? Że Szymon Hołownia nie będzie państwa kandydatem.
To nie jest wykluczone, że będzie.
Pan marszałek senior jest bardzo tajemniczy.
Ale Szymon, Szymon Hołownia, gdyby, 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 Donald, gdyby Donald Tusk pośpiesznie rozliczał Prawo i Sprawiedliwość, to mielibyśmy dzisiaj sytuację, w której kandydatem w drugiej turze nie byłby planowany kandydat Prawa i Sprawiedliwości, tylko być może innej siły politycznej.
Sekundę. Jedyną osobą, pan być może Krzysztof Bosak, który ja chyba jako jedyny z nas wszystkich tutaj w studiu ma aspiracje prezydenckie.
Z nas wszystkich w studiu, czyli pan Bogdan Rymanowski, nie wykluczył swojej kandydatury w nadchodzących wyborach.
Przynajmniej o, tylko o pańskich słyszałem. Panie marszałku, jak pan patrzy na kandydaturę pana Boguckiego, czy Konfederacja mogłaby go poprzeć? I jak pan myśli, czy Tusk, czy Trzaskowski?
Konfederacja wystawi swojego kandydata na prezydenta, to jest pewne. Natomiast jeżeli chodzi o pana Boguckiego, to
Jednego czy więcej?
Tutaj bodajże pan Jabłoński powiedział jednego, o co chodzi, bo pan Wipler w wywiadzie bodajże dla Polsat News powiedział, że nie jest wykluczone, że Konfederacja wystawi większą ilość kandydatów, czego nie rozumiem, bo startuje się na prezydenta, żeby wygrać, a rozdrabniając swój elektorat na dwa, no to niczego z tym nie osiągnął. Chyba że zrobił coś takiego, tylko wyobrażam sobie, że Bosak wygra prawybory i wtedy Mentzen wystartuje sam i wtedy powiedzą coś takiego, że jeżeli będzie w sondażach niżej pod Bosakiem, to wtedy wycofa się przed wyborami i poprze Krzysztofa Bosaka i to uargumentują tym, że będą mieli dwa razy więcej czasu antenowego i Bosak będzie mógł zdobyć elektorat narodowy, Mentzen wolnościowy, taki elektorat, który jeden albo drugi sam by nie przyciągnął, a przez tego drugiego będzie przyciągnięty. No tylko to się nie uda, co od razu mówię, że jest wiele osób, co zagłosuje na Mentzena, na Bosaka by nie zagłosowało i w drugą stronę.
nasunęła mi się uwaga, że przeciek do mediów, iż może być kandydatem na prezydenta, przyszedł w ślad za tym, jak pierwszy raz pojawił się w pańskim programie jakiś czas temu. Być może jest to jakiś związek przyczynowo-skutkowy. Tego nie wiemy. Natomiast mówiąc na poważnie zupełnie, w poprzednich wyborach,
Czy następnym razem będzie pan Jabłoński?
A będziemy z, z panem marszałkiem w drugiej turze.
w poprzednich wyborach było tak, że przed drugą turą i kandydat PiSu i Platformy starali się o poparcie wyboru, wyborców Konfederacji, krótkotrwale deklarując poparcie dla niskich podatków albo chęć uczestniczenia w Marszu Niepodległości. Wszystko to wyparowało już po drugiej turze wyborów prezydenckich, niestety.
Tak, to były takie moje pierwsze aktywne wybory, gdzie już nagrywałem filmiki, doskonale pamiętam e, tą kampanię, gdzie w drugiej turze zarówno Duda i Trzaskowski ubiegali się o względy wyborców Bosaka.
Natomiast teraz tej roli siły rozgrywającej centrowej, która może przesądzić o wyników, ustawia się P S L. Pan marszałek senior wspomniał o stu trzydziestu latach i chcę podkreślić, że również moje środowisko, środowisko narodowe ma te sto trzydzieści lat tradycji. To w ostatniej dekadzie dziewiętnastego wieku zawiązał się zarówno ruch narodowy, jak i ruch ludowy, które wspólnie przed wojną przecież tworzyły Związek Ludowo-Narodowy. Więc ta współpraca sił o profilu właśnie ludowym czy narodowym i rola Przesądzająca co do drugiej tury wyborów prezydenckich jest rzeczywiście, muszę to przyznać, naturalna nie tylko dla ludowców, ale także dla prawicy narodowej.
Jak tak dalej pójdzie, to dojdzie do połączenia Konfederacji z Trzecią Drogą.
Dla prawicy narodowej, nie, nie, prawica narodowa w tej chwili działa i jest reprezentowana i tworzy Konfederację i jest w niej. Natomiast chciałem o tej historii powiedzieć, żebyśmy rozumieli też właśnie, skąd biorą się korzenie polskiej prawicy.
Krótko.
I ja myślę, że prawica zasługuje na to, żeby mieć naprawdę prawicowego kandydata w wyborach prezydenckich. Z naszej perspektywy PiS no jest jednak kontynuacją przede wszystkim bardziej pols- tradycji Polskiej Partii Socjalistycznej. Wielu polityków wspomnianych, takich jak Mariusz Kamiński, przecież zaczynało w klimatach P P S-owskich swoją aktywność, nigdy się od tego nie dystansowało. Ja myślę, że potrzebujemy prawicowego kandydata w drugiej turze, żeby Polacy mieli prawdziwą alternatywę, a nie znów dwóch podobnych do siebie ludzi.
Zadanie dla spostrzegawczych. Czego tutaj zabrakło? Dam wam trzy sekundy do zastanowienia. Raz, dwa, trzy. Bosak dostał pytanie o kandydata Konfederacji na prezydenta. Czy ktoś usłyszał tą odpowiedź? I to, że nie odpowiedział, to jest jeden. On tak nawinął makaron na uszy, że ja na przykład zapomniałem, jakie było pytanie i słuchałem, o czym on mówi, a kompletnie zapomniałem, że on miał mówić o kandydacie Konfederacji na prezydenta. A jeżeli wy byście wybrali kandydata z Konfederacji na prezydenta, to Team Bosak czy Team Mentzen? Napiszcie w komentarzu.